Witam w kolejnym odcinku z Margonem. Tym razem sobie ekspimy yy, na wil... Yy, no. Moim specjalnym gościem jest
Jasiu!
No i tutaj będziemy sobie zabijać jakichś tych, tych, tych nie, niedźwiadków.
Misiu.
No i do dzieła. Chcę chociaż dzisiaj nabić yy, do połowy levela, jakoś tak. To nie wiem, o co z tym ludzikiem takim chodzi. Chciałem go usunąć, jakby co, to napiszcie mi w komentarzach.
Też on jest fajny.
A ten Jasiek to jest taki jakby gościem z Sahiroki.
T V!
No właśnie. Pewno go znacie, bo ma już kilka filmów.
Dwa. <laughs>
No i sobie tutaj ekspimy nadal.
No dzisiaj jeszcze podobno pięć mam wrzucić.
No, wrzucimy na pewno.
Pięć. Hmm.
O, takie grupki się zrespiły. Jestem tutaj lekko tak jakby przeziębiony. <laughs> Już mi się skończyły takie potki, takie fajne.
A ja nadal mam.
I będę korzystać z tych starych. O, jakieś tutaj zwykle pięć. Idziemy dalej tutaj. O, jej grupki są. O, o, zrespiło się akurat, jak ja tam idę. Ja to dzisiaj mam w sumie pecha. Nie wiem, co w tych wilkach. Yy, nic. Mam straszne lagi, powiem wam, na filmach teraz. Na przykład jak był mix Mazurnika. O, akurat się grupki respią. Dzisiaj będzie trochę więcej filmów wrzuconych niż zazwyczaj. Bo dzisiaj mam więcej czasu i w ogóle.
Jest pierwszy dzień wolnego.
No właśnie, yy, bo jest Wielkanoc. Postaram się jeszcze S C U-ki skołować jak Sahiroki T V i może jeszcze dzisiaj nagram loterię, bo tego gorzko było.
E, tutaj jakieś itemki. Jakby ktoś chciał, to sprzedam jakieś takie itemki na odwiązanie tej. Nie wiem, czy to lepsze to. Bo daje mi to leczenie turowe, ale za to mi to daje więcej many. Ale mi daje to energię, więc energia mi jest niepotrzebna. Dzisiaj będzie taki filmik dziesięciominutowy. Zawsze jak nagrywam expa, no to na wilkach, znaczy na, na dzieciakach zabijam jednego wilka i potem na F resztę. Przez jakieś dziewięć osiem baka, ale on chyba wbił level i na razie nie expi, albo awkuje. A tutaj mi się to trochę już mało grupek zostało. Dobra. Idziemy dalej. Zobaczę tutaj. Uff. Nie wiem, czy nagrać mix P V P, czy mix y, Elite dwa lub Elite, na przykład Palandyńskiego Apostaty, albo jakiś początek na Perfusie, albo na Brutalu kilka P V P. I jeszcze będzie chyba taki odcinek, e, kilka fajnych e, S S screenów, znaczy, no właśnie, klanowy, klanowej,
Imprezy. Trzeba iść do imprezy. Nie nagrania, nie nagrał Marcin filmu o
no właśnie, o, gdzie ja idę? To ma takie fajne itemsy z tej loterii.
Ja już miałem włączony program.
No ale nie nagrałeś, no to. <laughs>
<laughs>
No nie, ten głupi dziewięć osiem ma jakiś X P tutaj. Chociaż jest X P wybity. Jak tu się skomplikowanie chodzi. Dobra, cofamy się, żeby iść tak jakby z taką dużą grupką. No bo z nią jest trochę mało szans, bo jest duża i ma, mają trochę leveli przewagi. Te błogosławieństwo takie słabe, bo nie chciałam marnować na exp jakiegoś takiego lepszego. O, są jakieś grupki tu. Nie, tu jeszcze nie ma tych dużych. Ale są mocne, to jest fakt. O, zamrożenie, aż miło się robi.
Bardzo silne są tutaj te grupki. Ale jak to się żeby nie tracić potów. Ło, ta grupka trochę będzie mocna. Zobaczcie, czy mi się uda ją pokonać. Hmm. No, łatwiutko idzie na razie. Póki co. No, nawet było trochę trudno. To mam takie poty, bo nie chcę marnować jeden M, żeby iść do tuni. Wolę już chodzić, tepać się, żeby kupić na przykład takie potki na expa. Niedawno mi się skończyły te z, z wcześniejszego y, eventu. Lecz teraz myślę, że dodadzą jakieś heroiczne potki no, do tego eventu za, za kasę. Tutaj nawet sobie przygotowałam, żeby sobie napełnić kilka torb tego, tego. A poza tym chciałbym kupić heropierek y, z Bobka. Daję aktual-, aktualnie za niego odwiązanie plus dziewięćdziesiąt M. Na razie tyle, bo nie wiem, czy się będzie opłacało. Tutaj przypominam o rekrutacji do Gladiator. Nic się w sumie nie zmieniło. Wczoraj była taka mała impreza klanowa, który, na której też Sahiroki był, no nie?
No.
No.
Wygrałem tam pięćdziesiąt k. I na początek dostałem dwieście sześćdziesiąt k.
Był, były różne nagrody. Każdy dostał przynajmniej po w sumie tak dwieście ka z góry. No impreza jak impreza. Wino było.
<laughs> Nawet mam w zapasie jeszcze.
<laughs> Właśnie. Yy, w następny wtorek też być może będzie. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze bym wrzucił łaźnię na trzydzieści cztery złego maga. Ale chyba nie wrzucę, bo na łaźni by mnie wywaliło, znając życie z, z nagrywaniem. Może kiedy indziej będę wrzucać, jak sobie kupię nowego kompa. No i tutaj jest taka progrupka. O, nie wiem, czy mi się uda ją pokonać. To już prawie dziesiąta minuta nagrywania. I przy dziesiątej chyba zakończę yy, ten filmik.
Może... Nie wiem, czy mi się uda ich chociaż pokonać. No, prawie są mocni. No, chyba mi się uda. No dobra, udało się. Dzięki za obejrzenie filmiku. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam serdecznie. Mowin T V.